O, jaki piękny.
A ja mam grób razem z mężem.
Fajnie.
Jakieś cuda.
Aha.
Jest drożej?
Wie pan, to mnie z emerytury mojej wystarcza.
Nie, drożej, trochę drożej. Może, jak ja wiem, 7 zł.
Aha. Ten handel w ciągu tych ostatnich 30 lat jak się zmienił?
Na katastrofę.
Pana ceny przystępne, wszystko jest przygotowane tak jak trzeba.
Oby tylko ktoś o nas pamiętał, tak jak my pamiętamy o naszych zmarłych.
Białystok. Piękne, sielskie i urocze jak krowa, pasąca się na łące miasto, które co roku trafia do czołówki rankingu najlepszych miejsc do życia w powiecie białostockim. Postanowiliśmy sprawdzić, jak mieszkańcy największej podlaskiej metropolii obchodzą święto zmarłych i czy drożyzna faktycznie nie pozwala godnie uczcić pamięci swoich bliskich.
Jest drożej?
To znaczy, wie pan, drożej jak drożej, mimo wszystko, ale no, mnie z emerytury mojej wystarcza.
Ale będzie. Już jak powiedzieli, że światło 70%, to wszystko, to co to?
Aha.
To te mogla to nie mogą?
Aha.
Nieudacznicy są po prostu.
Aha.
Ale proszę pana, jeśli nie doszli do władzy, a już straszą, że wszystko będą obcinać, to gdzie to jest?
No.
W jakim to kraju jest? Bo ja jestem Polką, rodowitą Polką. Przeżyłam o takie coś, wojnę, proszę pana, mając niecałe 6 lat. Wszystko pamiętam, jak Niemiec z nami robił i jak Prusek robił z nami, proszę pana.
A tutaj Polskę sprzedawać?
To tego nikt w pamięci ode mnie nie wymaże.
Polskę sprzedać? To to jest Polak? To tylko wie pan co, nabić i w kosmos wysłać.
Ale to przecież Daniel Obajtek sprzedał Lotos Arabom.
<laughs> Co pan takie bzdury opowiada?
Proszę pana, proszę pana, ludzie starają się, z kolan nas podnieśli.
Z jakiego pan świata? Z jakiego pan świata? To baj.
Ludzie narzekają w tym roku na drożyznę?
Każdy narzeka <laughs> na drożyznę.
Aha.
Niewątpliwie, ale nic na to nie poradzimy.
Co najchętniej się bierze tutaj z tych pięknych kwiatków?
To co najtańsze.
A, co najtańsze, a co najtańsze?
Taka chryzantemka za 15 zł.
A jak w tym roku nastroje generalnie ludzi?
No słabiej i się słabiej sprzedają drogie kwiaty, to widać, że społeczeństwo trzyma się za kieszeń.
Dzień dobry, Daniel Arciszewski z Gońca. Chciałem się zapytać, czy w tym roku jest drożej niż w zeszłym?
Nie, drożej, trochę drożej.
Aha.
Tak, trochę drożej. Może, jak ja wiem, 7 zł.
Aha. A pani musiała z czegoś zrezygnować?
No, nie, nie zrezygnowałam z niczego.
Aha.
No kupiłam dwie, ta 25, a ta 35.
Aha, a ta pani...
40.
40, ale piękne.
No piękne są. Piękne są.
Dlaczego warto przychodzić na cmentarze i pamiętać o zmarłych?
To jest taki dzień, że dzień zadumy. Każdy myśli o swojej rodzinie, o zmarłej matce, ojcu, dziadku, siostrze. To jest zaduma taka.
Mhm. I warto ten taki gest nawet...
No tak, warto ten taki gest. No warto. W sumie raz w roku już.
Mhm.
Tylko tak.
Wszystkiego co najlepsze, dziękuję paniom i zdrówka.
Dziękuję nawzajem, nawzajem.
Do widzenia.
Czy drogo jest? No raczej nie jest tak drogo, wie pan. Ciężko mi się odnieść, prawda, bo to raz w roku, jeśli chodzi o odwiedzanie cmentarzy, raczej nie, wie pan.
Aha.
Raczej to jest dostępne, no właściwie to już to są takie sytuacje, że człowiek raczej, wie pan, złotówkę do złotówki nie powinien liczyć. Bo to główna jest pamięć, prawda, szacunek osobom zmarłym.
No oczywiście, że tak.
Bliskim, dalszym i tak dalej.
Oczywiście, że tak.
To jest taka prawda, wie pan. I raczej moim zdaniem nie trzeba być takim w tej materii liczy krupo, jak ja to nazywam.
Jasne, jasne.
No właśnie.
Dzięki bardzo.
Panu również dziękuję.
Dzień dobry, Daniel Arciszewski, goniec.pl. Ja chciałem się zapytać, co ludzie najchętniej biorą? Co tutaj
O to.
Takie symboliczne.
Do 7. I wkłady.
Aha, i wkłady. No tak, tak, bo...
I to wszystko.
Pani handluje pierwszy rok?
Nie.
30.
Bo ceny są sprzed tamtego roku, także nie pierwszy rok.
Aha, czyli zostawiacie te ceny, nie idziecie...
Nie, nikt ich nie zmienia tam, bo nie ma sensu, bo teraz jest Biedronka.
Aha, no właśnie, jak to się zmienia, ten handel w ciągu tych ostatnich 30 lat? Jak się zmienił?
Na katastrofę.
No, dlaczego?
Po to mamy supermarkety.
A.
Wyładowane po brzegi.
A to zawsze milej kupić od takiej pani tutaj spod...
Niekoniecznie.
A narzekają ludzie coś tam na ceny?
Oczywiście. Takie same ceny jak w tamtym roku.
Aha.
Ja swoich praktycznie klientów i się ceny nie zmienią.
Dobry, ale asortyment sprzeda się dzisiaj wszystko?
Mam nadzieję.
Aha, co ludzie najczęściej biorą?
Te po 4.
Czyli znowu takie symboliczne najbardziej.
Tak.
Dobra. Dobra.
Ładniutkie. Po ile?
Po 50.
50 sztucz, a ile będą trzymać kolor?
Cały rok.
Aha. I do przyszłego i u pani też.
Tak.
Jak ruch w tym roku?
Słabo.
Słabo?
Słabo.
Podobno w Biedronce wolą, kurde, kupować.
Może i tak.
Ale piękne krzaczki.
<laughs>
A pani powie, ludzie narzekają na ceny?
Narzekają na ceny, że jest drogo i najczęściej biorą najtańsze.
Aha. A jak ruch w tym roku w porównaniu?
Słabo.
Słabo. Dlaczego warto kupować tutaj u was, a nie w Biedronce?
Jakościowo.
Aha.
To na
Jakość.
Jakość. I także miło jest zawsze, nie? Tak.
Akurat, żeby pogoda dopisała, no to...
Akurat byłem w Biedronce przed świętem, to 20 zł, ale to tak lichota, 5-6 kwiatków na krzyż.
Lepiej dopłacić te 5 zł i mieć ładniejszy, no.
I od fajniejszych ludzi.
Tak jest, od weselszych.
Tak jest. I o to chodzi.
Twarz i zmazał.
Pouczenie!
Ma pan tego nie...
Dobry, miłego dnia. Będzie dzisiaj ład i porządek? Zachowany? Dobrze. Dobry. Ludzie narzekają na ceny? Jest
Nie, myślę, że nie. Jest okej, nawet pani klientka mówi, że jest w sam raz.
super. A co najchętniej się bierze?
Znicze.
<laughs> To co dają.
Znicze kwotowo 10 zł, to ta średnia, która najbardziej się sprzedaje.
A jeszcze jakby pani powiedziała, dlaczego pani myśli, że ludzie tutaj przychodzą dzisiaj? Dlaczego to jest tak warto przyjść jednak dzisiaj na cmentarz?
To znaczy, no bo dzisiaj jest święto zmarłych, po prostu odwiedzają swoich bliskich.
Aha, i dlaczego to jest takie ważne, żeby być z bliskimi?
Żeby światełko się dzisiaj im pięknie paliło. Na nas świeci słońce i niech dla nich się pali również.
Ale pięknie, dziękuję ślicznie. Drogo w tym roku? Tanio. I bardzo...
Reszta. Dziękuję. Pańska skórka to jest tak. To w Warszawie sprzedają jako niby tam ptasie mleczko, coś takiego podobnego polowe. A kiedyś pan zjadł pomarańcze, skórka została i skórkę posmoktali z cukrem, to była pańska skórka.
A, czyli ale w Białymstoku jemy mak, czy mak...
Paczki, szyszki, pałeczki takie, tak typowo białostockie widzę.
Dobrze.
Podlaskie.
To spróbujemy po jednym.
To jest kruchy, a tam to jest takie ciągówki, mordoklejki.
Super. A ludzie narzekają na ceny trochę w tym roku?
Był czas przywyknąć.
Aha, był. A jak ruch?
Spokojnie, na razie się zbierają ludzie dopiero, to 10. godzina, także ruszy się coś koło 12.
Ruszy się o 12. Ale dobry nastrój, pogoda dopisuje, więc będzie ruch.
Zawsze może być gorzej. Nie?
No i widzimy zmiana organizacji ruchu drogowego. Bardzo piękna pogoda, prawda?
Tak, bardzo piękna.
No.
Wymarzona. Tak.
Ale chciałbym się zapytać, a drogo w tym roku? Czy to w ogóle ma znaczenie jakieś?
No wie pan, ja mogę tak powiedzieć, że ja wcześniej się zaopatrzyłam. Systematycznie jeden miesiąc kwiatki, drugi <laughs> miesiąc znicze. W związku z tym dzisiaj idę tylko ewentualnie na spacer już.
Dlaczego warto pamiętać o bliskich, których już z nami nie ma?
No dlaczego warto pamiętać? No bo przecież my dzięki nim żyjemy, jesteśmy i im zawdzięczamy wszystko, co mamy, więc no niestety trzeba o nich pamiętać. Nas też to samo czeka w końcu.
Ładne święto.
Oby tylko ktoś o nas pamiętał, tak jak my pamiętamy o naszych zmarłych. Krucho z ziołami.
Jezu, ale ile rodzajów tych obwarzanek. Kruche z solą, kruche cebulowe, kruche z ziołami, z cynamonem, z makiem.
Dobra, spróbujemy z cynamonem jedne. Można prosić? Naprawdę bardzo, bardzo polecam cynamonowe obwarzanki tutaj spod prawosławnego cmentarza w Białymstoku. Smakują jak Cini Minis, tylko są mniej słodkie, ale też, o Jezu, naprawdę świetne. Co ludzie najczęściej kupują? Na co się decydują? Co takiego hitowego pani ma?
Elektryczne znicze, tego typu takie różne jakieś cuda.
O, to jest fajne. Aha. Ile to kosztuje na przykład?
No ten akurat nie wiem, bo tu nie widzę ceny. Z ceną się sprzedał, ale na przykład tego typu o 20 parę złotych.
Aha, aha. Ludzie jakoś narzekają na tą drożyznę? Lepiej jest...
Nie, nikt się nie odzywa.
Aha, aha.
Nikt nie rozmawiał, nikt nic nie mówił, ale bardzo dużo ludzi niesie znicze witaminę.
A, no dobra.
Także
Handel dziś będzie udany dzisiaj?
na pewno, pogoda piękna.
No, to prawda.
Także myślę, że będzie udany.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Co roku tu jestem i odwiedzam.
Aha. I co, jak pan dlaczego warto przychodzić, pamiętać tutaj o zmarłych?
No oczywiście, że warto pamiętać, przypominać i tak dalej, także to jest bardzo ważne.
Wychodzi pan lepszym człowiekiem po takich właśnie, po takim pobycie?
Nie, tam lepszy, wie pan. Nie mogę powiedzieć, że lepszy.
Mhm.
Dzisiaj nie ma lepszych.
A w tym roku jakoś drożyzna dobija, to może pan kupić to, co pan chciał?
Nie mogę, dlatego na śmieciowej emeryturze jest. Rozumie pan?
To by było lepiej. A myśli pani, że może będzie mogła pani tutaj kupić wszystko, co będzie chciała, czy będzie trzeba trochę...
Tak, 4 wkłady.
Aha.
Same wkłady.
Aha. A dlaczego w ogóle warto przychodzić i pamiętać o bliskich, o zmarłych?
No przecież męża nie mam. A był naprawdę kochany. Nigdy nie krzyczał, nie wrzeszczał. Nigdy nic nie mówił. Czy dobrze, czy źle. Także wszystko jest okej. To już tyle mam.
Myśli pani, że ludzie powinni przychodzić i pamiętać o zmarłych to jakoś...
No oczywiście. Także wie pan, ja po prostu mam już przygotowanie. No już skończyłam 80 lat.
Naprawdę? O, nie wygląda pani, nie?
No, także mówię, że powinno się pamiętać. O nas to już nikt nie będzie pamiętał, nawet dzieci.
Będą, dlaczego nie?
Nie, bo w Warszawie są.
Dobry. Rozejdzie się dzisiaj?
Zobaczymy.
Narzekają ludzie na drożyznę?
Nie.
A, wszyscy...
Nawet mówią, że nie opłaca się kupować w sieciówkach. Lepiej przyjść i kupić na cmentarzu.
Bo też zawsze się pogada, nie? Jakoś tak jest. Tak jest
Inny klimat, ale ceny są podobne niż w roku ubiegłym, także myślę, że nie ma co narzekać.
Podobne ceny. Pewnie. Dzięki bardzo. Dzień dobry. Chciałbym się zapytać o ceny. Przeszkadzają? Jest drożyzna, czy się człowiek już przyzwyczaił?
Przyzwyczaił już. <laughs> Przyzwyczaił.
A. Czyli nie trzeba sobie
Ale wyhodować te kwiatki to też trzeba mieć cierpliwość.
Wydatek pieniędzy zaraz marzną i nie będzie.
Nie będzie smaczne, no ale
Jeju, jaki olbrzymi znicz.
Proszę bardzo.
A, 50 zł to nie taki drogi, bo chyba...
Może być stówkę.
<laughs> Może być stówkę. A ludzie narzekają, ceny podobne jak w zeszłym roku, nie?
Podobne.
No, czyli ta nie podskoczyła za bardzo ta drożyzna, bo tam... A jest mowa o pieniądzach? Czasami?
Nie, na spokojnie.
A, czyli jednak pamięć i to...
Tak. Tak, chyba tak. Wygrywa jeszcze na razie.
<laughs> Super, a co najchętniej się bierze?
No ostatnio te duże nawet fajnie, fajnie schodzą.
A, to trzeba, to bardzo widać, że się bardzo, bardzo pamięta.
No. I aniołki bardzo ładnie też schodzą.
O. A no fajne są te aniołki.
Leci do preca.
Pana ceny przystępne, wszystko jest przygotowane tak jak trzeba.
Aha.
Nawet są promocje.
Nawet są promocje, tak.
Kupiliśmy nawet za 10 zł chryzantemy.
Wszystkiego dobrego końca. O, prowadzicie takie
Super.
Wszystkiego dobrego.
komedialne czasami sceny.
A dlaczego, a teraz tak trochę na poważnie, dlaczego warto pamiętać, odwiedzać, przychodzić?
No jak to dlaczego?
Bo ich kochamy, którzy odeszli.
Proszę pana, jest sztuka żywych kochać, ale trzeba pamiętać o tych zmarłych, którzy nas kochali i nam dużo dobrego zrobili.
I o nich się nie
To dobrze
Pozdrawiam.
zapomina.
dla człowieka robi?
Bardzo.
Tak, tak.
Mi na przykład dobrze.
Mhm.
Wszystkiego dobrego, do widzenia, miłego dnia.
No, o nich się nie zapomina przecież. Miłego dnia.
Miłego paniom również, wszystkiego dobrego.